Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Fortnite'a. No dobrze, mówię dalej e, i gramy. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Fortnite Battle Royale, oczywiście. I w, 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 w właśnie no, nowym, to nie jest sezon, no. Pewnie tutaj się zaraz wyświetli wielkie coś z subskrypcją, żebyście zasubskrybowali, ale tylko dzisiaj zmuszam do łapki w górę, bo naprawdę fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, a i nie, nie zostawiajcie na później łapek w górę, teraz zostawcie. Proszę, proszę, niech teraz ktoś zostawi łapkę w górę. Jak ktoś teraz zostawi łapkę w górę, to będę naprawdę bardzo wdzięczny. Niech ktoś zostawi łapkę w górę. Ja mam, ja mam co na odcinkach tylko pięć łapek w górę. Proszę, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję. Wyprosiłem wszystko. Esencję z was wyssałem, a więc tak. Dzisiaj lecimy oczywiście na nową miejscówkę. A nie, tu jest nowa miejscówka. No to tutaj. Ja osobiście grałem już parę razy no, w Halloween, już tutaj. A więc wiem, czego się spodziewać, ale wiecie, i tak będzie fajnie. Będzie. <clears throat> Nie wychodźcie z tego materiału jeszcze. Eee, to tak, lecimy tutaj i będzie git, będzie git, będzie git. Niestety Szymon nie mógł grać, mój kolega. Mój kolega nie mógł grać, bo... Bo po prostu nie ten. Nie mógł. Nawet nie mogłem się do niego dodzwonić, a więc ten... Skupienie. Jeny. Czym oni tak latają? Jetpackami. Tak jestem zestresowany. Jeny. Lecimy na tego typa. Chyba polecę na tego typa. Ja cię.
Ja cię nie wytrzymam. Aaaa! No fajnie. Co ja miałem zrobić? Kurde, Deadpool mi wjeżdża. E, nienawidzę takich, kurde, Deadpoolów. Już jestem po przerwie. E, to nie była nawet przerwa. Dla was to było sekunda. Dla mnie to było pięć minut. A więc lecimy na pociąg. Na ciuchcie. <laughs> eee, ojej, ale mnie oko boli. O, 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 moje oko. Bo jak byłem na ten, na budowie, to, to mój kolega mi przywalił deską w oko. <laughs> Ja idę sobie, a on mi deską. Je. No i wszystko znacie. Już. To już ten, ta miejscówka? O nie, typek.
Ale jestem skupiony. W ogóle zapomniałem, że mam widzów. <laughs> Dobra, ee, tak. Lecimy na nich. Tam będę ten, będę się kampił tak, jak Bambik. Ja nie być Bambik. Ja, no jestem jednak Bambik. <laughs> A. Co to? A, pompa. To biorę tą pompę. Siup. Co tu ta piła jakaś chodzi? Uuu. Tu jest piła. Mm, dobra. Ja cię. Nie używałem tej piły. <laughs> Ale fajna piła. To jadę na Doomstand. Jedziemy sobie tam, bo tam może być samochód. Widzowie, jak wam się spodoba odcinek, to proszę... To nie, nie, jak wam się spodoba odcinek, to proszę o napisanie w komentarzu Adam, rób więcej odcinków. Na przykład, nie wiem, obojętnie. Piszcie co chcecie. Co mi, co będzie dla was lepsze na moim kanale, to piszcie. Ło! Bam. Dzisiaj mam dobry humor. Tylko... Ironmana kapsuła, lecę tam. Typek. Porobiłem go piłą.
A. Jadę. Szybko jadę. Szybko jadę, bardzo. Ojciu. Pojechał sobie. Ja nie. Nie no, nie trafiaj mnie, proszę. Aha! Nie no, dobra. Tak, no. Mm. Dobra, w dzisiejszym odcinku to tyle, no i do widzenia.